Siemano, brudasy, co tam u was? Gotowi na patologię? Bejciorek zapuszczony, bo tutaj jakieś piece, zakaz i napisałem tak. W końcu idziemy w dobrym kierunku, wycofałem jeszcze te śmierdzące samochody i w końcu będę mógł chodzić na spacery po Wrocławiu, bo teraz śmierdzi spalinami. A jak ktoś potrzebuje jeździć autem, to może Teslę kupić, fabrykę pod Berlinem zbudowali, trzeba korzystać, że mamy Niemców jako sąsiadów.
Sys przesyła 9 zł i 70.
I chłop mi napisał, pierdolisz o spalinach, a potem wjeżdżasz na miasto tym śmietnikiem BMW z jakim silnikiem. To mu napisałem, ja mam drogi samochód, więc mogę robić emisję, ty masz jeździć rowerem. <laughs> Ja pierdolę. Być może nawet jackpocik się trafi. Ktoś się spłacze o to, że chwalenie się pieniędzmi, o emisję i o to, że jestem idiotą. <laughs> Nie mogę się doczekać. Trzeba zdelegalizować fasolę. Właśnie moim zdaniem ekolodzy niszczą tą planetę, bo jedzą fasolki i te weganie i tak dalej też jedzą fasolkę, potem pierdzą i jest dużo metanu i przez to jest ocieplenie klimatyczne. Ja tak uważam. Muszę to napisać na Twitterze zaraz.
I Alan, młody Antena, Stępień!
<laughs> Młody antena i...
O, panowie chyba razem tutaj coś zaprezentują. Komunikują się, zobaczymy, czy dobra komunikacja będzie kluczem do ich sukcesu. Wedle fortuny, wedle ekspertów fortuny, no zdecydowanie skazani na pożarcie, ale zobaczymy, czy tak właśnie będzie. Oczywiście panów możecie kojarzyć z pojedynku Bor na 10, tak samo jak ich przeciwników. Chyba nie spodziewaliście się, że wczoraj tak mocno sytuacja się zaogni, prawda?
Czy uważasz, że wygrał z Natanem?
Nie spodziewaliśmy się, ale trzeba robić show.
Nie.
Jutro pokażemy prawdziwy charakter.
No właśnie, Mavs, czyli jeden z waszych przeciwników, podchodzi bardzo pokojowo, bardzo sportowo, no a Krystian, czy też może raczej Świstak bardziej niż Krystian, szaleje.
Myślę, że nie.
Czy uważasz, że jutro, kiedy wejdziecie do klatki, całe show nie będzie miało znaczenia, bo przemówią pięści?
Powiem ci tak, mordo, ja mam wyjebane w moich przeciwników, toczę pojedynek sam ze sobą i ze swoją głową i stresem jak wokół tego, jaki jest. Wchodzę, i ich zabijam, wiesz, o co chodzi. Taki jest plan, taki sam plan ma mój kolega.
Powiem ci tak, mordo.
Myślę, że oni też taki mają plan. Będzie dobrze.
Panowie, tego wam życzymy, żeby było dobrze. Dziękujemy serdecznie. Banerski i Młody Antena. No i zobaczymy, co zaprezentuje Mavs, ten, który wchodził, jeśli pamięć mnie nie myli, chyba na ostatniego nabora. Wiemy, że potrafi uderzyć bardzo mocno. Wiemy też, że to pierwszy pojedynek, a oni walczą tutaj o uznanie widzów, więc nikt nie będzie kalkulował. Tak jak mówiłem, Mavs raczej na spokojnie, z szacunkiem podchodzi do rywali, zgoła odmiennie niż jego partner. Chodź, chodź, Mavs, chodź. Zostań z nami jeszcze tutaj przez chwileczkę. Zaprosimy twojego partnera i za chwileczkę z wami także zamienimy dwa słowa, a więc Świstak! W jednym ze swoich bardzo licznych wcieleń, teraz chyba jako Budda. I nie chodzi tutaj o popularnego youtubera motoryzacyjnego. Metoda Death Fistów. Wszyscy fani Tekkena i Paula Phoenixa wiedzą, o co chodzi. Jeden cios, ale więcej nie potrzeba.
No, ale ten chłopak ma moc, ale on ma energię. A teraz finał, co to będzie za finał? O, i z Dragon Balla go pocisnął jak nic. Uciekł i tyle go widzieli. Chodź do nas.
Ale zabawne.
Krystian, Budda, Świstak, czy jak tam cię zwą. Dla mnie to jest niesamowite, jak wy się od siebie różnicie jako team. Ty jesteś spokojny, podchodzisz do tego bardzo na poważnie. Ty, wydaje mi się, że podchodzisz do tego równie poważnie, ale nie zachowujesz się poważnie.
Nie wiem, piękny sen, śniło mi się, że schudłeś 10 kilo.
Chciałem zapytać, Mavs, czy cieszysz się, że masz właśnie takiego partnera?
Okej.
Ja powiem tak, zawsze musi być głupi i głupszy, ja robię robotę w klatce, on robi show, także pozdrawiam.
Mega show robi.
Okej. Krystian, w takim razie pytanko do ciebie. Skoro on powiedział, że musi być głupi i głupszy, to którym z tych jesteś ty?
Ja osiągnąłem dzisiaj mistrzowski stan zen. Jutro do klatki nie wychodzi ani Krystian, ani Świstak. Przywołam duszę legendarnego wikinga Ragnara Lodbroka. Te k***y będą rozjebane, nie mają z nim szans.
Dobrze, dziękujemy serdecznie.
Co to kurwa za budżetowy Natan Marcoń połączony z Darorwem?
Świstak, Mavs, jak ty się czujesz po tym, co zostało powiedziane?
Ja tak powiem, staram się ogarniać, co tu się dzieje, co Świstak robi i powoli mi to wychodzi. Także mam nadzieję, że jutro będzie show w oktagonie. Oglądajcie, nie mrugajcie.
Oglądajcie, nie mrugajcie, wyższy tryb zen i na tym to zostawmy. Wiemy, czego się spodziewać. Dwóch zabijaków. Wasyl bardzo mocny, bardzo groźny, nieprzewidywalny, ale przeciwnik także nie z pierwszej łapanki. Możemy spodziewać się zarówno wysokiego poziomu sportowego, jak i wielkich grzmotów.
No mega groźny, no.
Wyniesienie, obalenie i dobitka.
No te kolano pierwsza klasa.
I balaszka, a co? I to chyba jeszcze nie koniec.
O tym, co Rafał na live powiedział, nie wiem, co powiedział.
No i dobrze. Recykling.
Mega performance.
Wasyl, chodź do mnie na słówko.
On by mnie zabił?
Powiedz mi, bo mam wrażenie, że wasz pojedynek troszkę gdzieś tam zniknął na radarze, bo wszyscy mówią o tych wielkich konfliktach, o tych wielkich aferach, ale mimo wszystko idziesz jutro na bitwę z przepotężnym wojownikiem. Jak się czujesz i czy to będzie największe wyzwanie w twojej karierze?
Buty ma fajne.
Czuję się zajebiście, to nie będzie dla mnie jakieś wyzwania. No co, jutro będzie fajna bitka, zapraszam do oglądania.
Jeden z bardziej oczekiwanych pięściarskich debiutów we frikach.
Tu tak, zamknij mordę.
Ja się odsunę, bo jeszcze oberwę. <laughs> Panowie i panie, tu się nie ma co zastanawiać. Te ciosy są niesamowicie groźne, mocne, do tego dobre techniczne. Wszyscy spodziewają się, że jednak ta walka może być, sportowo przynajmniej, najlepszą walką tej gali. Jak ty się na to zapatrujesz?
Jutro ring zweryfikuję, dam siebie wszystko, na pewno nie oddam walki, będę do końca szedł i jutro zobaczymy własne co będzie, kto będzie lepszy.
Wszyscy na to czekamy. Dziękujemy serdecznie. Marcin Siwy!
Ja
No, powiem, że ciosy mocne jak u Marcina Siwego, a gracja jak u Wasyla Hałycza. <laughs>
Ja dole, co to jest?
Monika uśmiechnięta, no te ciosy chyba niespecjalnie dużo ważą, ale myślę też, że chyba niespecjalnie dużo miały ważyć. Monika, to chodź do mnie, chociaż na słówko.
Przyszła się, cieszy się, robi gwiazdę.
Chciałem zapytać, jak znajdujesz to, co pokazała wczoraj Marianna? Bo to jest klip, który lata bardzo mocno i po TikToku, i ogólnie po internecie. No ten pokaz wczorajszy. Jak to wyglądało i czy dzisiaj być może w jakiś sposób chciałaś odwdzięczyć się troszkę tym samym? Bo chyba nie pokazałaś pełni swoich możliwości.
A skąd wiesz?
No coś tam cię widziałem już w tej walce z Nikitą.
Coś nie coś widziałeś. A pamiętasz moją pierwsze ważenie?
Pamiętam.
Podobnie było?
No.
No to ktoś ściągał ode mnie.
Dobrze, no to w takim razie moje pytanie jest takie, czy myślisz, że Marianna będzie kolejną ofiarą, czy spodziewasz się, że będzie większym wyzwaniem niż Nikita?
Ja myślę, że ona to czuje już, że jest ofiarą, nie? Stąd właśnie, no już mówiłam, syndrom sztokholmski. Ofiara się zakochuje w swoim oprawcy.
No to zobaczymy. Niezwykle piękni ci oprawcy, po którejkolwiek stronie będzie patrzeć. Panie i panowie, Monika, najlepsza polska dziennikarka Laskowska!
A nie najgorsze nogi ma, tak szczerze. Nie no, przede wszystkim ta Marianna uderza.
No i przyszedł czas na jej przeciwniczkę. Przed wami Marianna Hipokrytka Schreiber!
Prawda jest taka, że Laskowska przegrała z Nikitą pierwszą rundę, a potem, nie wiem, Nikitę odcięło w tej drugiej rundzie.
No, te ciosy już jakby mocniejsze. Na pewno mocniejsze niż wczoraj.
O tak.
Czyżby Marianna grała z nami również w jakąś grę? O Jezus Maria! O!
Double knockout.
Jeśli to się wydarzy, to będziemy świadkami pierwszego podwójnego nokautu.
No Ruda ją zabije, no tak.
No tutaj bez usta usta się nie obędzie. Dobrze, że mamy ochroniarzy gotowych na wszystko. Rozumiem, że to jest ten moment, w którym ja powinienem zaśpiewać ty, ty, ry, ry. <laughs> Nie, dobrze, to była inna piosenka, nieważne. Tak czy siak, inna gala, a Adrian Cios zawsze w cenie.
A to jest na poważnie, czy nie?
Tak czy siak, no Marianko, dzisiaj pokazałaś się z zupełnie innej strony, tak jakbyś normalnie wczoraj nas wszystkich robiła w bambuko. Jak to wygląda? Ty umiesz się bić, to nie umiesz się bić?
Nie, ja nie umiem się bić.
Czy to jest sposób na to, żeby na ostatnią chwilę wejść twojej rywalce do głowy, żeby ona się teraz przestraszyła, że jednak ta Marianna wie, co robi?
Ale zmachana.
Nie, absolutnie. Ja myślę, że Monika jest świadoma swoich umiejętności, a raczej braku tych umiejętności, więc już sama ona wie najlepiej, na co się nastawić.
No Marianno, powiem ci, że niewiele osób chyba się tego spodziewało, ale ty się świetnie odnajdujesz w świecie freaków. No teraz pytanie, czy tego gratulować, czy współczuć? Dziękujemy serdecznie, Marianna Hipokrytka Schreiber.
Per aspera ad astra. Przez ciernie do gwiazd, Moniczko.
Dobrze, i jeszcze po łacinie. Ale zobaczymy, czy to on, czy jego przeciwnik będzie jak ten rozjuszony byk w klatce.
Oglądał ktoś tą walkę z Jackiewiczem?
No mówić o tym, że Grzesiek bić potrafi, to jak nie powiedzieć nic. Wszyscy, którzy przez lata oglądali go, wiedzą, jak on bije. Chociaż wiedzą też, że jak to mówił, woli się jednak przytulać. Media treningi to jest dla ciebie...
Fajna koszulka, wariacie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na starcie chciałbym wszystkim, ale to wszystkim, bo może nie być okazji, życzyć bardzo, ale to bardzo dużo, dużo zdrowia. Nie tyle co w nowym roku, ale przez cały kolejny 2024. Tobie też, wariacie.
Dzięki, przyda się. Powiedz mi, walka z rekordzistą, jak do tego podchodzisz? Kolejna waleczka do odhaczenia, czy naprawdę potężne wyzwanie?
Nie, no rekordzista ma 100 walk amatorskich w boksie. Jest to dla mnie naprawdę bardzo mocne wyzwanie, tak jak i ja dla niego. Rękawice są twarde, oglądajcie jutro naszą walkę, bo dwa potężne charaktery spotkają się jutro w klatce Clout MMA. Pozdrawiam i do zobaczenia jutro.
Jednej rzeczy tylko nie rozumiem.
Nie możemy się doczekać, Szuli nikogo się nie boi. Dzięki serdeczne.
Bo nie możesz przyjść ze swoimi rękawicami, nawet jak, bo wiesz, bo dostajesz parę sztuk takich przed walką i dostajesz rękawice przed galą tuż, a i tak każdy je rozbija, to jakby czemu nie można kurwa przyjść po prostu w swoich, które są rozbite, ułożone?
No, ponad 100 walk w boksie. Na rozkładzie takie nazwiska jak Piotr Pająk, Don Kasjo. No i zobaczymy, czy jutro kolejne potężne nazwisko do tej listy zostanie dodane.
Szybko przyjść na rynek ważne. Greszyn, spierdalaj.
Błażej naprawdę wie, z czym to się je.
No.
Jednak takie nazwisko jak Pudzianowski to jest naprawdę potężny przeciwnik do pokonania.
Te. Piąta woda po kisielu.
Co prawda Dominik, ale jednak Pudzianowski. Jego rywal oczywiście walczył z Tomkiem Hajtą. Powiedz mi, między tobą a Zbyszkiem jest sporo złej krwi. Czy coś takiego pomaga ci bardziej, bardziej cię motywuje, niż gdy podchodzisz do pojedynku, wiesz, tak powiedziałbym bardziej na zimno?
No.
Na pewno jest zawsze tak łatwiej, nie? Jak coś się dzieje, to się dzieje, to wtedy jest łatwiej bić.
Ale to widać, że kurwa niektórzy mają po prostu dryg do sportu.
Mamy się spodziewać szybkiego zakończenia, czy będziesz się bawił Świetne warunki fizyczne.
Bo oni się rusza i... No.
Wysoki, długie łapy.
Zdecydowanie nie, no ja jestem tutaj głównym underdogiem, zresztą kursy na mnie są mega, także można dobrze zarobić. Nikogo do niczego nie zachęcam, ale nie, no trudna walka, bardzo ciężki przeciwnik. Rzucam się na głęboką wodę i zobaczymy, co z tego będzie.
No to czekamy, czekamy, czekamy i czekamy i liczymy na to, że nie utoniesz, a razem popłyniecie i będzie fenomenalna walka. Dziękujemy serdecznie. I jego przepiękny brat bliźniak. Ajajaj! To była tragedia, której można było uniknąć. Czy uda się trzeci raz? Ależ ten chłopak ma refleks!
O panie!
Ludwiczku, przede wszystkim ciebie, czy weźmiesz walkę ze swoim starszym bratem?
No pewnie, że tak.
No.
Ale w tag teamie.
Okej, w tag teamie. Bo powiem ci, Wielki Buch, chyba niewiele osób spodziewało się, że tutaj pokazałeś nie tylko siłę, technikę, ale też niesamowity refleks. Czy jutro?
I spryt zdecydowanie.
I spryt zdecydowanie. Powiedz, czy jutro w walce...
<laughs> Czy jutro w walce z Denisem mamy spodziewać się, że będzie bicie po łapkach?
Haha, zobaczymy co. <laughs> Nie spodziewałem się pytania. Myślę, że po łapkach najmniej, nie?
Ale po mordzie bardziej, co?
No nie wiem, zobaczymy, nie?
Wielki był człowiek niewielu słów, ale wielkich czynów. Dziękujemy serdecznie, Ludwiczek i Wielki Ból! Wiemy, że Denis...
Ja myślę, że Denis wygra ogólnie.
<laughs> Nie dokończę, nie dokończę, po prostu będę oglądał. Ty jesteś dosyć poirytowany tymi ostatnimi wydarzeniami, tym Natanem, tą całą akcją. Czy to jest tak, że ty już troszkę chcesz mieć tę walkę z głowy i przejść do kolejnych wyzwań?
Wyjeba to. Na grubasku się skupiam.
Okej, to jest konflikt, który toczy się już bardzo długo.
Kurwa, on już tlenu nie ma, lol.
Czy jutro, bez względu na wynik, ten konflikt zamyka się definitywnie?
Myślę, że tak.
Dobrze, w takim razie dziękujemy serdecznie. Denisa oczywiście jeszcze zobaczycie, a tymczasem Denis Bad Boy Załęcki! Ale powiem tylko, przed wami Bóg estetyki Natan Marcoń! Ubrany gustownie, zmierza powoli w kierunku środka sceny. Napina mięśnie
A on nie mówił ostatnio, że nie kupuje designerskich ciuchów? Wczoraj Versace, teraz Moncler, Triple S-y.
i napina więcej mięśni i niszczy bardzo drogą diodę. Ale wczoraj szkło, czy tam pleksa, dzisiaj dioda.
To nie Nathan mówił? Aha, okej.
Stać chłopaka. A widzimy tutaj technikę z Mortal Kombat, czyli dużo pracy na lołach. Dobrze, wiesz co, pokazałeś się tak, rozumiem, że nie mam zadawać pytania, rozumiem, że ty masz coś do powiedzenia.
Chcę powiedzieć tak, jedno słowo. Wczoraj doszło do pewnej konfrontacji z Denisem. Jak wiecie, stare zasady, honor. Kiedyś solówki uznawało się tak, że pierwsza krew i ta osoba przegrywa. Wczoraj Denisowi poleciała pierwsza krew, także proszę dopisać mi zwycięstwo do rekordu. Rozjebałem oficjalnie Denisa Załęckiego. Dziękuję.
No nie wiem, czy dopiszą mu to do rekordu, czy nie, ale rzeczywiście był film Rambo, Pierwsza krew, także kto wie, kto wie.
<laughs> A Labryga nie lubi media treningu?
Bez trenera, ale w gustownych skarpetkach i butach.
Mógłby zrobić media trening kulą.
O, techniki pijanego mistrza. Myślę, że sam bonus BGC absolutnie nie powstydził.
Prawie sam se zaje...
Mi jest momentami ciężko ciebie rozgryźć. Momentami jesteś piekielnie poważny, momentami przebierasz się za Spidermana, momentami robisz coś takiego, później mówisz, że w walce będziesz faulował. Kurczę, nie potrafię cię odczytać, ale powiedz, co tobie w tym momencie na dzień przed chyba najważniejszą walką w twojej karierze czujesz?
Spokój.
Ja pierdolę.
Spokój jest ważny, drodzy państwo. Będziemy mieli okazję zamienić kolejne słowo po ważeniu. Mam nadzieję, że będziesz bardziej wygadany. Dzięki serdeczne, no i trzymaj spokój. Marcin na pewno musi być przygotowany na bardzo wiele, bo przeciwnik mówił wprost, że będzie faulował. Ale powiedzmy sobie szczerze, no. To jest chłop, który z niejednego pieca jadł chleb.
Czemu oni w butach po macie chodzą?
Jeżeli ktoś wie, jak bronić się przed potężnymi kołowrotkami, to będzie to właśnie Marcin Najman, który na rozkładzie ma przecież potężnego bonusa BGC. O ciosy niezwykle agresywne.
Nie, To jest niesamowite, że ten chłop mówi, że był kurwa zawodowym bokserem.
Jeżeli którykolwiek dosięgnąłby głowy Adriana, może się skończyć nokautem.
Tego się kurwa słuchać nie da, ty.
No, ważne, żeby te ciosy były oczywiście nie w tył głowy.
To jest kurwa obraza dla boksu, ty. Tak szczerze, no ja nie chcę obrażać, no ale chłopaki, co chodzą kurwa rok na salę, mają 17 razy lepszą technikę.
Nawet bym nie śmiał przerywać. Potężne low kicki. Sam Alistair Overeem by się nie powstydził. Która raczej jest kojarzona z...
Z fanfarą prawie wygrał. Z fanfarą to najpiękniejsze było, że walka trwała 10 sekund, a potem Marcin Najman robił podsumowanie przez 25 minut tych 10 sekund. To było kurwa piękne.
Ale to chyba wszystko idzie w niwecz, kiedy widzisz Adriana Ciosa, prawda? Widzę w tobie ogromną agresję.
Słuchajcie, no trudno się dziwić. Jest to człowiek bez żadnych zasad. Jest to człowiek, który zasługuje na to, żeby dostać w końcu porządny wpierdol, a nie uciekać z oktagonu na noszach, bo to była najzwyczajniejsza ucieczka. Mam nadzieję, że jutro do takich sytuacji jakichś nieoczekiwanych nie dojdzie i że będzie to po prostu prawilny wpierdol na nosze i do szpitala.
Po raz pierwszy jesteś oficjalnie tytułowany cesarzem i chciałem zapytać, jak będzie wyglądać twoje panowanie? Czy ty będziesz bardziej cesarzem takim, wiesz, dla ludu, w porządku, czy raczej będziesz rządził żelazną ręką?
Ja jestem cesarzem dla mojego ludu, dla tego młodego, wspaniałego pokolenia.
Co ty masz za pytania z gówna ulepione, Pawlusiński?
Serdecznie was wszystkich pozdrawiam. Czuję wasze wsparcie, natomiast cesarz jest dla ludu najukochańszy, ale dla takich skurwieli jak Cios najgroźniejszy. Dlatego jutro egzekucja.
Panie i panowie, mocne słowa, a jak wypowiada je Marcin Najman, no to trzeba mieć je na względzie. Kuba oczywiście młodszy od swojego rywala, ale też z mniejszym doświadczeniem, bo Tomek już walczył na gali Clout MMA, a Kuba będzie debiutował.
No to ten Błażej Augustyn to jest kurwa naprawdę na tle tych innych piłkarzy. Kurwa, to wygląda, jakby on boksował 5 lat przynajmniej, nie? Nie no, to ja tu już, jak on pierwszy raz nawet w tarczę kurwa nie trafił i pięści nie zamyka, to mówię, o Jezu.
O, były osoby, które uważały, że no, taki dosyć nudnawy ten main event, bo nie dymią. Jak ty się czujesz z tym, że są oczywiście osoby, które bardzo czekają na twój debiut, no ale ten świat freaków wiadomo, bardzo dymogenny, a ty raczej spokojny chłopak.
Kurwa. Ja nie wiem jak z kondycją, bo oni raczej nie mają tyle siły, żeby się znokautować.
Zdecydowanie tak. Kiedy zdecydowałem się na walkę, myślę, że ja byłem bardziej zaskoczony jak niektórzy. Zrobiliśmy co w naszej mocy. Jutro walka, jutro finalna scena. Niech wygra lepszy.
Augustyn już ponad rok trenuje, no i co, stary?
Pięknie powiedziane. Panie i panowie, Jakub Wawrzyniak!
Ale dużo lepiej wygląda niż ten.
Jeszcze zamienimy parę słów oczywiście. Te ciosy są bardzo, bardzo, bardzo mocne.
No wiadomo, nie? Dobra, koniec, na szluga trzeba iść.
A przed nami coś jeszcze, czy już? A nie, po co? Dobrze, dobrze powiedział. No to zapraszam cię tutaj w takim razie na tę stronę. No i Tomku, szybkie pytanie, no bo właśnie ty, wiele osób spodziewało się, że będziesz miał trudności w pojedynku ze Zbyszkiem Bartmanem, a ty pokazałeś się z bardzo dobrej strony i na pewno nie ma absolutnie niczego, czego mógłbyś się jakby wstydzić. Dlaczego wydaje ci się, że wedle ekspertów bukmacherskich mimo wszystko to twój przeciwnik jest faworytem, mimo że pokazałeś się tak dobrze w pierwszej walce?
Przede
<laughs> Ja pierdolę Pawłowski.
wszystkim witam wszystkich serdecznie. Skoro przegrałem ze Zbyszkiem Bartmanem, no to miałem problemy jednak, bo nie wytrzymałem tego w drugiej rundzie kondycyjnie. Zaś co chodzi tutaj z Kubą, no damy z siebie przede wszystkim maksa i on i ja mamy swój charakter do sportu, nie jesteśmy zawodowymi fighterami, ale tyle co mieliśmy czasu i na ile nauczyliśmy się, to jutro to wyjdzie w ringu.
Nie mam słuchawek, a rodzina przyjechała, weź powiedz, jak jęczysz, to wyciszę jakiegoś.
Nie ma tu dzisiaj za dużo co pokazywać, trzeba siły oszczędzać na jutro.
To nie możemy się doczekać w takim razie jutro.
Stary, masz nick z permolu, zamknij mordę.
Zaprezentuj 100% tego, co chcesz zaprezentować. Dzięki serdeczne.
Jest taka szansa, myślę, że na przykład czasami wchodzi tu jakiś wysłannik YouTube'a, jeśli chodzi o... i sprawdza moją resocjalizację. Ja jestem pewien dwóch rzeczy. Unbana kurwa nie będzie, ale też jestem pewien, że przyszedł na trochę, został najdłużej, bo tu jest kurwa autentycznie, to jest śmiesznie kurwa. I to jest taki żart, że nie wypada się śmiać, musisz być poważny, ale uśmiechasz się kurwa. Taki interior smile bym to nazwał. To jest żałośnie? Aha. Co ty Nepostor piszesz? No dobra, masz bana. Dalej stąd. Fajnie tutaj jest, tylko siedzi z nami taki jeden kukold. Nie taki jeden, a kilku.
Witam was bardzo króciutkiej przemocy po to, żeby zaprosić oficjalnie to się i oczywiście po to, żeby nakręcić to, co będzie działo się już jutro.
Twój tata. O, Lexi! Lexi! Jakby co stała tam nieoświetlona, więc być może nie widzieliście, ale zobaczcie, stoi tutaj.
Panie i panowie, bądźcie z nami. Clout MMA 3, Santa Cloud.
Dobrze, że te choinki dali w tle dla kontrastu.
Jak widzicie z sesji. Mamy tutaj naszych ochroniarzy, mamy naszych mamy Piotra Jarosza, który będzie tutaj
Nie, bo ja wczoraj szukałem Lexi, stary, nie wiedziałem gdzie jest, bo się nie pokazywała. Zobaczcie, co wrzuciłem.
Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie. I'm back, I'm here, I love you. No, widziałam na Twitterze, ludzie się martwili, że mnie nie ma, więc dzisiaj jestem.
Dole. To chyba o wujku było.
Let's go.
Kurczę, jak stoją jak trzech króli tutaj, nie? Melchior, Kacper i Baltazar. Nawet wszystko pasuje. Może dlatego Santa Cloud powinni taką grafikę zrobić.
spieszeniu i ja po prostu tak szybko gadam. Niesamowicie się cieszę.
Ciekawe, czy oddech Fagaty pachnie lizakiem? Ej, bo dzisiaj pojawiło się takie zdjęcie, że niby Fagata zapostowała swoją pussy. To prawda jest czy nie? Bo ja tego nie subskrybuję, ale na Discordzie wysyłaliście. To fake?
73 400!
Okej. Kurwa, wy to subskrybujecie, skąd wy to wiecie, stary?
92 kg! 85 kg! Jak to mówią, kawał byka, reszta chama.
Ej, laurkę dostałem, pokażę wam.
88 800.
W trakcie kontroli przeprowadzonej z wykorzystaniem systemu automatycznej kontroli wnoszenia opłat nie stwierdzono uiszczenia opłaty chyba za postój niżej wymienionego pojazdu samochodowego na drodze publicznej w śródmiejskiej strefie płatnego parku. A skąd ja mam kurwa wiedzieć, kto w maju kurwa samochodem kurwa jechał na plac Solny?
I czy macie sobie coś do powiedzenia? Strzelam, że owszem.
Dzięki, jutro zrobimy show, mam nadzieję.
A poza tym co ja mam się kurwa na psach rozjebać? Nic im nie powiem.
Ta agresywny, ta dobry zły glina.
Czekaj, napiszę do ciastka, że to on zrobił.
Ale śmieszne jest.
Zamieńcie się, panowie.
<laughs> Jajkiem mówię, oj chuj.
No to pierwsze jaja za płoty, czy jak to tam się mówi? No właśnie.
Nie, nie ma problemu, spoko, wiesz, wyjebane.
O!
<laughs> Nie no, to jest obrzydliwe, jak ktoś kurwa w kogoś jajkiem rzuca i tak dalej.
Puścić chamstwo na salony.
Ja myślałam, że to jest szklanka znowu, jakieś szkło. Dobrze, że nie szkło.
Dobra, Pawłowski kurwa, puścić chamstwo na salony kurwa. Jak chłop kurwa napierdala kulą i spierdalałeś po płochu, ja ci to zresztą nawet udowodnię, to kurwa się nie odważyłeś niczego powiedzieć. Patrz na tego, Pawłowski.
Nie rzucaj, nie, nie rzucaj! Denis!
Wczoraj nie byłeś taki kurwa wygadany.
Sławek, co ty, od kiedy ty przyklinasz?
<laughs>
Lecimy w takim razie dalej, panie i panowie.
Ja nie lubię syfu.
Ja wam pokażę, jakby ktoś ze mną koło mnie biegł z pałką, bym zrobił tak. Pokażę wam na worku. Ja stoję.
I by się kurwa skończyło. Jakbyś miał inne spodnie, coś zrobił busiarzowi, już ci pokazuję. To jest busiarz, tak?
To jest właśnie piękno frików. Niesamowicie zróżnicowane pojedynki na jednej karcie. Dziękujemy serdecznie Wasyl i Marcin Siwy.
Wow! I by dostał. A potem... No.
No to teraz nasze cudowne panie.
Bym mu wyjechał takiego kurwa na szczękę, nie?
Monika, najlepsza polska dziennikarka Laskowska.
No.
I zapraszamy.
Jakbym miał takie ciasne spodnie, co bym zrobił? Zidana.
49 800. Jak czujesz się z tym, co pokazała twoja przeciwniczka podczas media treningu? Chyba się nie przykładała, co?
Znaczy ja wiem, że ona udawała, no ale ona nie musi udawać, żeby celowo próbować wprowadzić mnie w błąd. Ja wiem, jak ona się bije.
Monika, twoja rywalka zwracała uwagę na wiek, ja zwrócę uwagę na wagę. Jest różnica, twoja przeciwniczka cięższa, wyższa. Czy myślisz?
Przecież to są mięśnie.
Wiedziałam, co biorę, zgodziłam się. Bez mrugnięcia okiem.
Bo Monika wie, że trzeba porządnie upaść, żeby potem porządnie się móc podnieść.
No to ja zapytam was obie, no to która z was jutro upadnie?
Dla mnie szklanka zawsze jest do połowy pełna, ale jestem realistką, dam z siebie wszystko. Trudno, żebym w siebie nie wierzyła. Królowa jest tylko jedna, kochanie.
No, doda.
Wygra najlepsza.
Ciekawie to wygląda.
Kto tu wygra?
Wojtek wyższy, Grzegorz nieco cięższy.
Szuli.
Doświadczenie spore po obu stronach. Panowie, co macie sobie do powiedzenia przed tym niesamowitym pojedynkiem?
Jezu, aż się przestraszyłem. Naleśniki! Nie, no nieprawda.
Nie trzymam, to jest, wiesz.
Jedyna taka wiadomość jest.
Nie chcę faworyzować was.
Dobrze, to w takim razie panowie, między wami, no, jest troszkę złej krwi, więc teraz możecie po raz ostatni wymienić się słowami, pójdą pięści.
Nie, no to lubimy dla Zbyszka. Zbychu, dawaj tym piłkarzykiem.
Nie, raczej nie. To mi nie grozi.
Zbychu, Zbychu, Zbychu.
Sławek wysłał Lexi, żeby ona z mikrofonem, żeby on nie dostał. Spryciula. Dobrze, panowie, ten pojedynek naprawdę jest niezwykle oczekiwanym widowiskiem.
<laughs> Zabawne. Jest Natan nie przednażenie, co jest?
Buła czekał na to bardzo długo.
No zaraz będzie, nie?
Denis chyba jeszcze dłużej. To już jutro, ale zanim to nastąpi, panowie, wymieńcie ostatnie słowa.
Kto Skłodowską Kiri sobie wytatuował?
Czemu drżysz?
Bo ty rżysz.
Drżysz.
A.
<laughs> Dalej strach. Spokojnie.
Zobaczymy jutro, to będzie strachą.
Kto ma niby Skłodowską z Kiri?
Denis, mówiłeś wielokrotnie, że ty nie potrafisz utrzymać powagi, kiedy Bu stoi naprzeciw ciebie, że on cię po prostu rozśmiesza.
No zobacz, co on robi, ty.
Ale rozśmiesza cię to tak na zasadzie, że...
Forma znieczulenia, nie?
Kurwa.
Przecież Lexi chyba nie ma tatuaża żadnego.
<laughs>
Dobrze, no. Denis nie chciał kontynuować face to face'a, no ale jutro walka będzie do upadłego.
On ma chyba córkę tutaj, Denis, wiesz? To nie jest Skłodowska Kiri. Co ty mówisz? Czemu Skłodowska?
Buła kontra Bad Boy. Niezwykle wyczekiwany pojedynek.
Co ty mówisz w ogóle?
Przyszedł ten czas, Marcin.
Nie pamiętasz, jak
Co?
Przyszedł ten czas, Marcin, przyszedł ten czas.
skończyłeś ostatnio, co? Nie pamiętasz, jak skończyłeś ostatnio?
Przyszedł ten czas.
Ostatnio cię zabrali na nosza.
Przyszedł ten czas.
A teraz nie trzeba będzie. Prosto do wora.
Przyszedł ten czas.
Pozdro.
Prosto do wora.
Przyszedł ten czas, Marcin.
Panowie, czy będziecie w stanie podejść chociaż dwa kroki bliżej?
A chcielibyście, na przykład jakbyście występowali na Freak Fightach, żeby Lexi wam trzymała, czy Pawłowski?
Zapraszam. Oj, oj! No i podszedł, no. Poprosiłem.
I dostałem za swoje.
Mikrofon, k***a.
Dobrze, panowie, spróbujemy jeszcze raz i to będzie ostatni raz. Marcin.
Marek, no po chuj, no on idzie do wora, kurwa. Niech się cieszy. To już ostatnie chwile.
To już koniec, Marcin. To już koniec. To już...
Po tobie.
Dobrze, że się ubrałeś na swój pogrzeb.
Skończysz ścierko tak jak kurwa zasługujesz na to.
Dobrze, że się ubrałeś na swój pogrzeb, Marcin.
Jest po tobie.
To już koniec, Marcin. Gra się skończyła. Koniec.
Walczymy, wygra lepszy.
No.
Niczego innego się nie spodziewaliśmy.
Mega freak fighterze.
W końcu muszę wygrać tą hulajnogę dla córki.
Zasługuję na bicie ostrym narzędziem na plecach, gdzie zrobiliś mi ranę, przez to, że oblałem kogoś jakimś, nie wiem, moczem, cieczą. Powiem ci tak, tata Denisa Załęckiego, szacunek dla niego, mówił właśnie, żebyście wy robili tak ze mną, więc ja zrobię tak samo z wami. Pozdro.
Zajmij miejsce w Ice Wallu. No i zapraszamy twojego przeciwnika. Tutaj już ważyć nie będziemy.
Nie no, prawda jest taka, jakby ktoś cię wodą oblał, to chuj, to nie wolno go bić. Ale jakby ktoś sikami mnie kurwa oblał, to bym go samochodem rozjechał. Mocz jest zdrowy?
No a ochrona w kaskach.
To, że ci się kurwa dziadek na ryj odlał, kurwa, to nie znaczy, że każdy chce być tak traktowany.
Potrzebujemy jeszcze takiego face to face'a, panowie. Już zostawmy w spokoju.
Ja chcę ci buzi dać, dlatego to lizałem.
Co to jest za face to face przy takiej kurwa szybie, ty?
Chcę ci buzi dać.
Nie, nie, nie.
Dawaj.
Ja wychodzę.
<laughs>
Ej, coś się odpierdolało trochę, nie?
Ja pierdolę.
Ochrona niech wejdzie, ochrona niech powstrzyma.
Tędy, kurwa, przejdę.
Tutaj. Zabierzcie mu lampę, zabierzcie lampę, zabierzcie lampę, zabierzcie lampę.
Ej, będziesz mnie ruchał znowu, zajebiście. Ty lubisz ruchać chłopców, co?
Gwiezdne wojny.
Lubisz, kurwa, chłopców ruchać, uwielbiasz, nie?
Będziesz oświecony teraz, Sławek.
Masz. Ruchaj! Mocniej! Mocniej!
Dole. Dzieciaki, nie oglądajcie takich kurwa, nie?
Dzieciaki, oglądajcie, mówi Denis Załęcki, kurwa.
Takie kurwa to trzeba odkurzaczem ruchać, kurwa. Dosłownie odkurzaczem.
Ciągle chcesz mnie ruchać.
Kurwa.
Ciągle chcesz mnie ruchać.
Ja powiem tak, moim zdaniem to jest zwieńczenie freak fightów. Jakby to już się kończy, nie? To już kurwa, to już niestety, no tak zrobiliśmy te środowisko, że tu kurwa wiedzie ministerstwo, kurwa jakoś to zobaczycie, to już jest koniec. Jeszcze do momentu, kiedy nie było takiej przesady, chuj se to żyło kurwa 3 lata, ale oni kurwa tak przesadzili przez ostatnie 2 miesiące, że to się kończy kurwa, to się mano jest, nie? To nie wiem, czy to będzie w przyszłym tygodniu, czy za 2 miesiące, kurwa, ale za to się wezmę.